Jeszcze przed rozpoczęciem mam wam do wysłania tego skina. Zostawcie suba z dzwonem, lajka oraz komentarz z hasłem, które poznacie w trakcie trwania filmu. Oto zwycięzca z poprzedniego materiału, zgłoście do mnie w celu odebrania nagrody na Discordzie. Zapraszam do oglądania. Dzisiaj przetestuję skrzynię pięćdziesiąt procent Mecha Industries na G cztery Skins. Jak widzicie, mamy połowę szans na to, że trafimy M K Mecha Industries i połowę na jakiegoś Boreal Forest. W ogóle nie chcę go widzieć na oczy, tak? E, oczywiście wszystkie stany są dostępne, to bardzo ważne, bo, e, kurczę, te stany wpływają na rzadkość skina. No i razy pięć, razy pięć myślę na samym początku możemy się zdecydować. Zobaczymy, co będzie dalej, a zaczynamy z dwiema M-kami, z dwiema M-kami i taki rezultat nie jest najlepszy, patrząc na to, jakie stany też trafiliśmy, ale spokojnie zostańcie do końca, bo będzie naprawdę ciekawie. Ale jeszcze przed rozpoczęciem pamiętajcie, aby kliknąć promo code, wpisać tu Matis, dzięki czemu otrzymacie pięć procent bonusu przy wpłacie oraz możliwość otwarcia skrzynki Milspec dla każdego nowego użytkownika totalnie za free. To jest Milspec, tak się prezentuje, razy pięć oczywiście, żebyście mieli jakikolwiek pogląd na to, co tutaj leci, standardowo. Okej, ten tek jest spoko, dwa nawet teki, spoko, spoko, jak najbardziej. Pamiętajcie, że strona jest przeznaczona wyłącznie dla osób pełnoletnich, grajcie z głową i odpowiedzialnie, a my lecimy z Mecha Industries. pięćdziesiąt procent razy pięć, fast mode, żeby nie zamulić jakoś tego odcinka. Let's go, moi drodzy, let's go. Okej, trzy emeczki, super, super, elegancko, jeszcze jedna Factory New, teraz dopiero zauważyłem. Kozak, kozak otwarcie. Tak może być cały czas, naprawdę. Okej, znowu trzy, spoko, okej, no, słabe stany niestety, ale, ale jest, jest ogólnie w porządku. Minimal Wear, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo, tak niech będzie cały czas. Minimal Wear, Factory New, naprawdę te stany są bardzo spoko. Ogólnie jeżeli chodzi o rozłożenie procentowe, no to mamy tak, kurczę, naj, najczęst-, najczęściej, najłatwiej trafić Battle Scareda oczywiście, a ten Factory New tu jest jeden punkt procentowy, ja go dzisiaj trafiłem, więc no... Udało mi się zdobyć najrzadszą skórkę z tej skrzyni już, więc, więc jakby gratulacje dla mnie, ale nie mieliśmy ani razu sytuacji, w której trafiłem cztery M-ki Mecha Industries. To jest do zrobienia, moi drodzy, to jest serio do zrobienia w tym odcinku, więc zostańcie. Na razie takie otwarcia bez większej historii. Okej, trzy, spoko, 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 tylko słabe stany to jest najgorsze. Dobra. Okej, może być, ale no to jakby mnie w ogóle nie satysfakcjonuje. Tu jest bardzo ważne to, aby trafić fajny stan. Chyba że dosłownie jest spam tych emek. O, minimal wear, super, super. I taka sytuacja jest jak najbardziej w porządku.
Kurde, no i te Battle Scardy lecą i lecą, lecą i lecą. Człowieku, daj mi spokój. Są cztery! Są cztery! Jedno z najlepszych otwarć dzisiaj chyba. No wiadomo, były lepsze, były lepsze, ale jedno, jedno z lepszych na pewno na plus jest to, że trafiliśmy cztery M-ki Mecha Industries w jednym otwarciu. Jest to możliwe. Czy jest możliwe, aby trafić pięć? Oczywiście, że tak, ale szansa na to bardzo niska, bardzo niska. Dobra, trzy, spoczko. No i ostatnie może dwa otwarcia, przejdziemy na jakąś bitwę, żeby rozruszać temat. Oj, oj, tak źle dawno nie było. Ostatnie otwarcie, let's go, żeby tutaj jakoś zakończyć może z godnością? Absolutnie nie. <laughs> Okej, bitwa na sześć skrzynek pięćdziesiąt procent Mecha Industries, trzech użytkowników i tutaj naprawdę zależy mi na tym, aby trafić te lepsze skórki, te lepsze skórki byłoby naprawdę fantastycznie. pięć sekund dołączą do nas boty. Let's go, let's go, moi drodzy. Jest Henry, jest Arnold, witam serdecznie. Wlatujemy, wlatujemy. Cyk. Dawaj, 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 dawaj coś fajnego, naprawdę. Byłoby super. Okej, zaczynamy dobrze, bo mamy Meszka Industries. Superowo, superowo wręcz. Okej, tutaj przyzwoicie, bo <laughs> nikt nie trafił nic dobrego. O, ho, ho, dziękuję bardzo. Wychodzimy na prowadzenie. No ale to nie jest jakiś spektakularny wynik, mam tego świadomość. Oj, oj, trafił lepszy stan, ale na razie i tak wygrywam. Jestem ponad nim. Okej, okej, jakby wiecie, oni mi boostują to, co mogę wygrać. Dobra, koniec, przegrałem. Przegrałem. Ten ziomek jest jakimś goatem pierdzielonym. I dosłownie ostatnim dropem zrobił sobie zwycięstwo. Tak to ja bym miał to wszystko. Ja pierdzielę, jakie unlucky w ogóle w tej bitwie. Oczywiście cashback mamy, a jeżeli chodzi o hasło z dzisiejszego filmu, napiszcie, moi drodzy, koniecznie ostatni, wasz, e, ostatni znak w waszym niku oraz liczbę liter A. O, tak skomplikowane, skomplikowane, okej. Pamiętajcie, że na stronie trwa event Raven Lords, to jest ważna informacja, w związku z czym zostało dodanych kilka skrzynek z wydarzenia, na przykład ta. I proszę bardzo, trafiam kozackiego uspa, dobry drop, próbujemy jeszcze raz. Oprócz tego zgarniam rzecz jasna walutę eventową, którą później będę mógł wymienić na skiny w różnego rodzaju trybach. Ale co to jest? Szyna świetlna? Takie gówno może lecieć z tej skrzynki? Co jest w ogóle grane? Ja pierdzielę, jakiś błąd w Matri- Matrixie chyba. Naprawdę, okej, okej, Hellfire. W ogóle jedna z ładniejszych emek w grze, moim zdaniem. To jest taki budżetowy haul, niektórzy tak mówią, niektórzy tak mówią, budżetowy haul. Uuu! Hyper Beast, Hyper Beast i to jaki? Fantastycznie, dawaj do booma, dawaj do booma, nie chcesz, nie chcesz, widzę, że nie chcesz, spoko, spoko jakby wypieprzaj. Przejdźmy sobie do Destiny Case, tutaj można naraz wrzucić całą naszą walutę eventową, którą uzbieraliśmy i w zamian za to otrzymać jakiegoś skina, dawaj, dawaj.
Okej, rewolwer Skull, Skull Crusher, w porządku, nie ma problemu. Rewolwer, rewolwerem nie gram, ale można to jak najbardziej na jakiegoś innego skina sobie tutaj przekminić, ale spokojnie. Genie, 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 jeszcze tak pod koniec materiału daj nam jakiś, jakąś fajną nutkę, żebyśmy wyszli stąd zadowoleni. Neo-Noir przeleciał, człowieku, widziałeś to? Neo-Noir no, normalnie przeleciał. Skrzyni Gino za szesnaście ziko, daj spokój, okej. Dobra, wystarczy, wystarczy. Tu chyba magii nie zrobimy na koniec, ale dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie. Do następnego, na razie i cześć, siemanderko.